Reorganizacja polityki personalnej, elastyczne formy zatrudnienia i optymalizacja kosztów pracy to wyzwania, przed którymi stoją przedsiębiorstwa w czasach dekoniunktury. Firma doradcza K P M G przedstawia trzecią edycję raportu na temat polskiego rynku pracy oraz zarządzania zasobami ludzkimi. Raport przedstawia zmiany zachodzące na polskim rynku pracy tuż przed spowolnieniem gospodarczym i w jego pierwszych miesiącach. Podstawę publikacji stanowiło badanie ponad pięciuset firm z kluczowych sektorów polskiej gospodarki. Przekazujemy Państwu raport podejmujący zagadnienia dotyczące elastyczności rynku pracy, takie jak mobilność pracowników czy też warunki zatrudnienia. Omawiamy kluczowe wyzwania oraz aktualnie realizowane działania podejmowane przez przedsiębiorstwa w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi.
Wyniki raportu są interesujące. Po pierwsze, przedsiębiorcy nadal odczuwają brak specjalistów i kadry technicznej, podkreślając nadwyżkę pracowników administracyjnych i robotników niewykwalifikowanych. Jednocześnie większość firm poważnie ograniczyła lub całkowicie zaprzestała działań rekrutacyjnych. Po drugie, przedsiębiorcy niechętnie redukują wynagrodzenia i ograniczają świadczenia pozapłacowe. Jednocześnie inwestują w rozwój pracowników, proponując zatrudnionym podnoszenie kwalifikacji zawodowych. Ponadto są ostrożni w stosowaniu elastycznych form pracy. Po trzecie, trudno znaleźć pracę reemigrantom. Ponad osiemdziesiąt procent ankietowanych nie zdecydowało się na zatrudnienie osób powracających z zagranicy.